Dziś ja, Twój wszechmogący Bóg, przynoszę cudowne wieści dla Ciebie, moje najukochańsze dziecko. Błagam Cię, abyś nadstawił uszu, ponieważ Twoja siedziba rezonuje obfitością wyjątkowej i pozytywnej energii. Zostałem przyciągnięty, aby spędzić tę chwilę z Tobą. Moja obecność w Twoim mieszkaniu służy jako tarcza, chroniąc Ciebie i Twoich bliskich przed zbliżającą się krzywdą i udaremniając wszelkie złośliwe plany, które Twoi przeciwnicy mogli wymyślić przeciwko Tobie. Jeśli wierzysz we mnie, Pana, proszę Cię, abyś wyraził swoje poparcie, polubiając i udostępniając tę wiadomość. Złagodzę Twoje cierpienia, troski i trudności, zastępując je solidnym zdrowiem, radością i spokojem. Co więcej, wyślę anioły, aby zajęły się Twoimi długami i oczekującymi rachunkami, zapewniając dobrobyt Twoim bliskim, chroniąc ich przed złowrogim uściskiem negatywnych sił. Bez względu na to, kto Ci się sprzeciwia, z Bogiem po Twojej stronie, Twoja wiara będzie Twoją tarczą. Jeśli wierzysz we mnie, polub i udostępnij tę wiadomość. Obdarzę Cię bogactwem, dobrym zdrowiem i małżeństwem, które mieszkały w Twoich snach. Nie będzie to wynikiem Twoich wysiłków, ale życzliwości i uczucia Twojego Ojca Niebieskiego. Ogłaszam, że zostaniesz obdarzony wyjątkowym zdrowiem, obfitym dobrobytem i nieustającym sukcesem. Jeśli wytrwasz i podążysz za tym przesłaniem do jego kulminacji, przygotuj się na cudowne bogactwo, które cię spotka, a znaczna suma dotrze do ciebie najpóźniej w ciągu dwóch dni. Przyniesie to ogromną ulgę i radość. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, masz możliwość wpłacenia do stu dolarów, pomagając nam w naszej misji. Ogłaszam teraz, że żadna broń uformowana przeciwko tobie nie będzie się dobrze rozwijać, ponieważ stoję jako twój obrońca, forteca i strażnik, czuwając nad twoim dobrobytem, rodziną, finansami i intelektem. Pokładanie we mnie wiary zapewni ci bezpieczeństwo i triumf w tym przedsięwzięciu. Wkroczyłeś w fazę ekspansji, która obiecuje głębokie zmiany we wszystkich aspektach twojej egzystencji. Od finansów po dobre samopoczucie emocjonalne, zdrowie fizyczne i duchową podróż. Przygotuj się na mnóstwo błogosławieństw i cudów. Co więcej, pragnę wyznaczyć Cię jako naczynie obfitości dla Twojej rodziny. Ta odpowiedzialność spocznie na Twoich barkach w ciągu następnych trzech miesięcy.
Realizacja Twoich aspiracji jest bliska. Powiedz tak, aby odebrać to błogosławieństwo, a zapewniam Cię, że wszystkie Twoje pragnienia, czy to dotyczące nowego domu, pojazdu, zmiany kariery, czy zupełnie nowego życia, zostaną wkrótce spełnione. Nie musisz długo czekać, aby cieszyć się widokiem z siedzenia pasażera nowego samochodu, gdy zbliżasz się do świeżo nabytego domu i sprawdzasz swoje konto bankowe o wartości miliona dolarów. Bądź świadomy, moje dziecko, że aranżuję pozytywne zmiany w Twoim życiu, od dokumentacji medycznej po raporty kredytowe, salda kont, a nawet szczegóły dotyczące Twojego miejsca zamieszkania. Zaufaj mi, bo ja mam rozwiązania Twoich problemów i zmartwień. Otwieram okna możliwości dla Twoich bliskich, aby doświadczyli napływu zdrowia, bogactwa i dobrobytu. Twoja niezachwiana wiara i posłuszeństwo zostaną nagrodzone, a błogosławieństwa, które emanują z Twojego życia, obejmą również Twoją rodzinę. W tym sezonie czeka Cię odrodzenie i rewitalizacja. Wszystko, co odebrali Ci Twoi przeciwnicy, zostanie przeze mnie przywrócone. Jeśli uwierzysz, Twój cel, spokój i dobrobyt zostaną w pełni przywrócone. Tak jak wskrzesiłem Jezusa z martwych, tak ożywiam wszystko, co uschło w Twoim życiu, Twoje nadzieje, relacje, zdrowie, finanse i radość. Nie rozpaczaj, bo tchnę nowe życie w każdy pozornie martwy aspekt. Uwierz w moją moc zmartwychwstania, a będziesz świadkiem niezwykłych przemian. Przygotuj się, moje dziecko, na cud finansowy w tym miesiącu. Wszystko, co zostało utracone, zostanie odzyskane, a rozbite kawałki ponownie staną się całością. Obfitość, której szukasz, nadejdzie wcześniej niż się spodziewasz, pod warunkiem, że twoje serce i umysł są otwarte na jej przyjęcie. Powiedz tak, aby odebrać to błogosławieństwo. Raduj się, bo dziś wieczorem twój telefon zadzwoni z radosną wiadomością, którą cię obdarzyłem. Wyraź swoją wdzięczność Bogu, ponieważ te dary są świadectwem miłości i życzliwości, jaką cię darzę. Niech Bóg cię błogosławi, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, Stwórca wszystkiego i ostateczne źródło pocieszenia. Przyszedłem, aby dać ci ukojenie i uczynić twoje brzemię lżejszym. Zaufaj mi, bo mam wspaniałe plany dla twojego życia. Naprawię rany, które wymagają uzdrowienia, obsypując ciebie i twoich bliskich obfitością, zdrowiem i szczęściem.
Przeszłe trudności i łzy nie muszą być źródłem strachu, ponieważ jestem tutaj, aby publicznie obdarzyć Cię błogosławieństwami i uzdrowić wszystko, co wymaga naprawy. Cierpienie, którego doświadczyłeś, zostanie zastąpione jasnością, spokojem i obfitością darów. Pamiętaj, aby się modlić, ponieważ zawsze jestem tutaj, aby słuchać. Szukaj mojego przewodnictwa i pomocy, a możesz być pewien, że Twoje potrzeby zostaną zaspokojone. Nie bój się, bo mogę zmienić Twoje okoliczności i pobłogosławić Cię nawet w obecności Twoich przeciwników. Oświadczam to, aby dodać Ci odwagi, ponieważ żaden prawdziwy wierzący nie powinien nigdy poddawać się rozpaczy, nawet w najciemniejszych chwilach, ponieważ Duch Święty, zarówno pocieszyciel, jak i doradca, przebywa w Tobie. Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w pułapce depresji, zwróć się do mnie jako do źródła siły. Podziel się swoimi najgłębszymi emocjami i wyzwaniami, przed którymi stoisz, a ja otulę Cię spokojem wykraczającym poza Twoje zrozumienie. Odkryjesz siłę, by pokonać ciemność i rozpocząć życie pełne nadziei i radości. Zaufaj Bogu w najtrudniejszych chwilach, ponieważ w czasach cierpienia służy On jako Twoje sanktuarium i źródło siły. On jest gotów przywrócić wszystko, co utraciłeś w przeszłości. Przygotuj się na ponowne odkrycie prawdziwego znaczenia miłości i śmiechu. Życzę Ci uzdrowienia i dobrego samopoczucia w tym nowym roku. Moją misją jest przywrócenie Ci zdrowia i zapewnienie Ci życia pełnego obfitości, spokoju i bezpieczeństwa. Nie bądź biernym obserwatorem, zamiast tego użyj swojego głosu, aby zadeklarować, że wszystko w Twoim życiu dostosuje się, aby służyć Twoim potrzebom przez Chrystusa. Posiadasz władzę i dziedzictwo, aby wykonać to zadanie. Odkryj radość, którą można znaleźć w każdych okolicznościach. Pozostań radosny przez cały czas i utrzymuj otwartą linię komunikacji ze mną poprzez modlitwę. Zawsze pamiętaj, aby być wdzięcznym, niezależnie od wyzwań, przed którymi stoisz, ponieważ jest to przejaw mojej miłości do Ciebie, przekazanej przez Chrystusa Jezusa. Pan, Twój Bóg, aktywnie pracuje nad zmianami, których pragniesz w swoim życiu. Wejdę w Twoje życie, usunę Twoje smutki i obdarzę Cię radością, pomagając Ci pokonać przeszkody na Twojej drodze. Miej wiarę we mnie i przyznaj, że możesz być świadkiem mojej ręki działającej w Twoim życiu. Twoje życie znajduje się na progu nowej fazy, naznaczonej obfitością miłości, przyjaźni, dobrobytu i możliwości, które wyniosą je na nowe wyżyny.
Przygotuj się na zmieniające życie błogosławieństwa, które są w drodze, będą naprawdę niezwykłe. Przyjmij ten obowiązek z entuzjazmem, ponieważ to dzięki takim osobom jak ty mogę zmienić życie wielu osób. Niewyczerpane źródło przykładów wkrótce cię otoczy. Gdy zaufasz Bogu, zaczniesz cieszyć się nieskończonym bogactwem, zdrowiem i sukcesem. Przygotuj się na otrzymanie przytłaczającego wachlarza niezwykłych darów, którymi cię obdarzę, nawet zanim wyobrazisz sobie swoje własne plany na przyszłość. Mam plan na rozwój twojego życia i czasami twoje własne plany muszą się załamać, aby mój cel mógł się rozwijać. Miej niezachwianą wiarę we mnie w tych czasach, wiedząc, że kieruję cię na ścieżkę zgodną z moimi planami. Poświęć chwilę na modlitwę ze mną. Ojcze w niebie, prowadź mnie swoją prawdą i nauczaj mnie, bo Ty jesteś Bogiem, który mnie zbawia. W Tobie pokładam wszystkie moje nadzieje w każdej godzinie dnia. Podziel się tym przesłaniem, aby je rozpowszechnić, zawsze pamiętając, że te słowa nie są zwykłymi wyrażeniami, są przejawem mojej miłości i pragnienia dla Ciebie. Jesteś dla mnie najdroższym dzieckiem na świecie i bardzo Cię cenię. Przyjmij te słowa, medytuj nad nimi i pozwól im prowadzić Cię na ścieżce wiary. Pamiętaj, że zawsze jestem z Tobą. Będę przy Tobie w dobrych i trudnych chwilach, w śmiechu i smutku, w okresach błogosławieństw i trudności. Jestem Twoim wiernym towarzyszem podróży i nigdy nie będziesz szedł sam. Twoje życie jest na krawędzi transformacji, która przetrwa wieczność i zadziwi nawet wątpiących. Jesteś u progu niesamowitych osiągnięć i zupełnie nowych błogosławieństw, które całkowicie odmienią Twoje życie. Jeśli wierzysz, że te błogosławieństwa będą tak niezwykłe, że zadziwią tych, którzy kiedyś w Ciebie wątpili, miej pewność siebie, ponieważ próby, które przeszedłeś, prawie się skończyły. Doświadczyłeś najcięższych prób życia, ale teraz jesteś gotowy, aby doświadczyć jego najlepszych nagród. Zaufaj mi, prowadzę cię ku jaśniejszej przyszłości. Pamiętaj, że jestem Twoim Bogiem i od chwili, gdy weźmiesz pierwszy oddech, aż do chwili, gdy weźmiesz ostatni, będę się o Ciebie troszczył. Jestem Twoim Stwórcą i możesz na mnie liczyć, że zaspokoję Twoje potrzeby w nieskończoność. Wiedz, że jestem tu dla Ciebie przez cały czas, gotowy przyjść Ci z pomocą, gdy tylko będziesz jej potrzebować. Zachowaj wiarę, trzymaj się nadziei i z przekonaniem głoś moje słowo. Zapewniam Cię, że dobroć i przychylność są już w drodze do Ciebie.
Niektóre aspekty Twojego życia są poza Twoją kontrolą. W takich chwilach zwróć się do modlitwy i pozostaw swoje obawy w moich rękach, zamiast się martwić. Będą one nadzwyczajne, usuwając wszystkie Twoje zmartwienia i pozostawiając Cię zanurzonego w błogości. Zaakceptuj tę rzeczywistość i idź naprzód z ufnością, wiedząc, że moja miłość do Ciebie jest silniejsza niż jakiekolwiek wyzwanie, przed którym staniesz. Możesz być otoczony przez złowrogie osoby, które chcą Cię skrzywdzić i oszukać. Ale nie bój się, ponieważ mam zabezpieczenia, aby Cię chronić. Pokrzyżuję plany szatana i zniszczę jego plany, by Cię skrzywdzić. On nie zwycięży. Jeśli zaufasz mojej boskiej interwencji, otoczę Cię ochronnym i pocieszającym uściskiem mojej miłości. Nie obciążaj się niepotrzebnie, rozpamiętując przeszłość lub martwiąc się o przyszłość. Jeśli w mojej mocy jest sprawić, by rzeczy się wydarzyły, to bez wątpienia dojdą one do skutku i nic nie może zapobiec ich rozwojowi, jeśli zdecyduję się uwzględnić je w moim planie dla Ciebie. Zapewniam, że mam na myśli coś jeszcze bardziej korzystnego, jeśli nie jest to zgodne z moim planem. Pociesz się świadomością, że zawsze działam w Twoim najlepszym interesie, dokładając wszelkich starań, by Cię wspierać. Być może wyczuwasz wiatry możliwości zmierzające w Twoją stronę, gotowe zapukać do Twoich drzwi. Jeśli w to wierzysz, przygotuj się na nowy początek. Uwolnię Cię od obciążeń finansowych, zapewniając pełne pokrycie wszystkich wydatków. Twoja obecna sytuacja finansowa jest u progu niezwykłej pozytywnej zmiany. Przygotuj się na nią z wiarą i wdzięcznością. Weź sobie tę radę do serca, moje ukochane dziecko. Zaufaj mi i obietnicom, które złożyłem. Nigdy Cię nie opuszczę, gdy będziemy pokonywać życiowe przeszkody, prowadząc Cię ku jaśniejszej przyszłości. Przyjmij błogosławieństwa i otwórz swoje serce na radość i nadzieję, które nadchodzą. Zaufaj, że jestem tuż obok Ciebie, lecząc Twoje rany i uzupełniając Twoje zasoby, niezależnie od okoliczności. Wprowadzam Cię w okres niepodobny do niczego, czego kiedykolwiek doświadczyłeś. Przygotuj się, bo wkrótce otworzę drzwi, o które modliłeś się przez cały ten czas. W nadchodzącym tygodniu napotkasz niezwykłe doświadczenia, wkraczając w fazę swojego życia wypełnioną radością, miłością i harmonią. Raduj się bogactwem, które wnoszę do Twojego życia i powitaj je z otwartymi ramionami. Dodatkowo pamiętaj, że pracuję nad wyeliminowaniem szkodliwych aspektów z Twojego życia.
Pozbądź się negatywnej energii i toksycznych powiązań, ponieważ utrudniają one Twój rozwój i szczęście. Gdy je uwolnisz, czysta i wierna miłość znajdzie drogę do Twojego serca. Ponadto zadeklaruj, że przyciągasz bogactwo i często powtarzaj te afirmacje w najbliższej przyszłości. Otrzymasz korzyści finansowe i w rezultacie doświadczysz większej radości i spełnienia niż kiedykolwiek wcześniej. Pamiętaj, że te słowa płyną bezpośrednio z mojego serca do Twojego, przepełnione miłością i nadzieją. Miej wiarę w moje plany i kontynuuj swoją podróż z niezachwianą determinacją. Będziesz miał szansę cieszyć się obfitością moich błogosławieństw, gdy razem wyruszymy na tę ścieżkę. Jestem tu dla Ciebie, gotowa uleczyć Twoje rany i pokonać wszelkie przeszkody na Twojej drodze. Sukces jest przed Tobą, przewyższając nawet Twoje najśmielsze oczekiwania. Podczas gdy lekarz może uratować Twoje życie, prawnik może go bronić, a żołnierz może zapewnić pokój, tylko ja, Twój Bóg, mogę zaoferować Ci życie wieczne. Cierpienie, które znosisz, w końcu dobiegnie końca, a łzy, które wylewasz, ustaną. Wkrótce otworzą się przed Tobą drzwi prowadzące do cudu, który odmieni Twoje życie, w tym życie miłosne, podróż duchową i sytuację finansową, a wszystko to ulegnie radykalnej poprawie. Spodziewaj się wielkiego sukcesu na swojej duchowej ścieżce. Jeśli wierzysz, że Twoja rodzina jest chroniona przed niebezpieczeństwem i złymi duchami dzięki modlitwom babci, potwierdź to na głos, trzymając tę prawdę blisko serca. Zaproś do swojego życia dobrobyt, dobre zdrowie, pełne miłości relacje i pozytywną energię. Obiecuję, że do końca tego miesiąca obdarzę Cię trwałymi korzyściami, wywołując szerszy uśmiech na Twojej twarzy. Przygotuj się na wykorzystanie niesamowitych możliwości i przełomów finansowych, jak nigdy dotąd. Okres nadmiernego napięcia ustępuje miejsca obfitości rozkoszy. Twoja historia przechodzi znaczącą zmianę, wprowadzając nieograniczone szczęście, pomyślność i cudowne zdarzenia. Sukces, bogactwo, zdrowie i satysfakcjonujące relacje są w Twoim zasięgu. Moje drogie dziecko, pomódlmy się razem. Wyczuwam Twoją bezradność i ciężar Twoich finansowych zmagań. Pociesz się moją ogromną mocą, pozwalając, by pokój płynący z mojej obecności wypełnił Twoje serce.
Pomogę Ci przezwyciężyć te wyzwania i odpowiem na Twoją prośbę cudem, obsypując Cię błogosławieństwami i zaspokajając każdą Twoją potrzebę. Pamiętaj, że bez względu na trudności, jakie napotykasz, Pan, Twój Bóg, jest z Tobą, walcząc w Twoich bitwach, aby zapewnić zwycięstwo. Miej wiarę we mnie, gdy zapewniam Ci opiekę i Cię prowadzę. Trwaj mocno w wierze, wiedząc, że dobre rzeczy nadchodzą. Obfitość jest na horyzoncie, przynosząc obietnicę odnowionego życia wypełnionego spokojem, dobrobytem i celem. Podchodzę do Ciebie z miłością i współczuciem, wyciągając do Ciebie otwarte ramiona. Moje niebiańskie błogosławieństwa spływają na Ciebie, gdy rozpoczynasz ten tydzień i modlę się, aby wszystko poszło dobrze. Niech bramy błogosławieństw otworzą się w Twoim życiu, a moja łaska i przychylność zostaną Ci udzielone. Zapewniam Cię, że jestem uważny na Twoje modlitwy i jestem tutaj, aby pomóc Ci przezwyciężyć trudności, przed którymi stoisz. Nie bój się nawet w obliczu krytycznych wypowiedzi, bo w potężnym imieniu Jezusa wyrzucam je i wiążę ich moc. Moi ukochani, jesteście prawdziwymi szczęściarzami i każdy z was zajmuje szczególne miejsce w moim sercu. Wiedzcie, że darzę was najwyższym szacunkiem, a moje uczucie nie zna granic. Nie mogę wystarczająco podkreślić, jak ważne jest, abyś uwolnił się od zmartwień i niepokojów. Zamiast tego przynieś mi swoje obawy i pragnienia poprzez modlitwę i błaganie, zawsze pamiętając o wyrażeniu wdzięczności za to, co już osiągnąłem w Twoim życiu. Bądźcie pewni, że jestem uważny na Wasze prośby i starannie rozważam każde słowo, które emanuje z Waszego serca. Pamiętajcie, moje dzieci, że jestem boską istotą z mocą przekształcania zamieszania w jasność, przeciwności w sukces, a przegranego w mistrza. Jestem jedynym, który może wziąć Twój chaos i przekształcić go w przesłanie, które ujawni wrodzoną siłę i odporność w Tobie. Twoje wyzwania mają swój cel – ukształtować Cię na osobę, do której Cię przeznaczyłem. Jeśli szukasz tego błogosławieństwa, nigdy nie trać nadziei, bo nie zapomniałem o Tobie. Nawet gdy się potkniesz i upadniesz, zawsze jestem gotów wybaczyć Ci Twoje przewinienia. Kiedy szukasz mojego współczucia, najdroższe dziecko, wiedz, że nie żywię do Ciebie urazy ani wrogości.
Moja miłość do Ciebie jest niezachwiana, a moje przebaczenie jest świadectwem mojej bezgranicznej miłości do Ciebie i mojego pragnienia, abyś stał się lepszym człowiekiem. Byłem obecny podczas Twoich prób i byłem świadkiem wylanych przez Ciebie łez. Zaufaj mi, bo mam dla Ciebie przygotowany prezent, który odpowiada wartości każdej wylanej przez Ciebie łzy. Twoje łzy udręki i rozpaczy nie są daremne, odżywiają nasiona wzrostu, które już w Tobie są. Oprzyjcie się na mnie, drodzy, bo jestem skałą, na której zawsze możecie polegać i przynoszę zbawienie. Ilekroć przychodzicie do mnie przygnębieni, staram się podnieść was na duchu. Znajdźcie ukojenie w mojej obecności, gdy ciężary życia grożą przytłoczeniem. Jestem tutaj, aby zapewnić Ci zachętę i przewodnictwo podczas pokonywania pojawiających się wyzwań. Uwierz w siłę mojej miłości, która jest ponad miarę i głęboka dla tych, którzy jej nie posiadają. Chcę, abyś doświadczył ciepła i współczucia, które emanują z mojej miłości, gdy Cię otacza. W mojej miłości znajdziesz odwagę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu i siłę, by się z nim zmierzyć. Noś te cztery podstawowe prawdy ze sobą przez życie jako kompas, pomagając Ci poruszać się po falach i przeszkodach, które nieuchronnie się pojawiają. Wiedz, że ja, Twój Bóg, zapewnię Ci sukces we wszystkich Twoich przedsięwzięciach. Pamiętaj, że jestem Bogiem możliwości. Kiedy staniesz w obliczu pozornie niemożliwych do pokonania trudności, otworzę drzwi i stworzę ścieżki. Nawet jeśli wydaje się to niemożliwe. Następnie zrozum, że już toczę za ciebie twoje bitwy. Chociaż twoje wyzwania mogą sprawić, że poczujesz się samotny, ja, Wszechmogący, stoję po twojej stronie jako twój najzdolniejszy sprzymierzeniec. Będę cię chronił i poprowadzę cię do triumfu. Powierz mi swoje zmartwienia i niepokoje. Moja miłość do ciebie jest bezgraniczna. Modlitwa jest najsilniejszym balsamem dla zranionego ducha. Kiedy czujesz się zaniepokojony, zmęczony lub załamany, zwróć się do mnie w modlitwie. Jestem Twoim współczującym i uważnym Ojcem i zapraszam Cię, abyś wylał przede mną swoje serce. Dzielenie się ze mną swoimi radościami i smutkami przyniesie Ci pocieszenie, przewodnictwo i uzdrowienie, ponieważ ustanawia połączenie między Tobą a moją boską obecnością. Pokładaj wiarę w mojej mądrości, zwłaszcza jeśli chodzi o czas. Mam najlepszy plan dla Twojego życia, nawet w kulturze, która ceni niecierpliwość i szybką gratyfikację. Widzę szerszy obraz i rozumiem, co leży w Twoim najlepszym interesie.
Miej wiarę w mój osąd, bo wiem, kiedy działać, a kiedy czekać. Bądź pewien, że moje wyczucie czasu jest doskonałe, a gdy będziesz cierpliwie czekał, obdarzę cię błogosławieństwami wykraczającymi poza twoją wyobraźnię. Zastanów się nad czasami, kiedy niespodziewanie przyszedłem do ciebie. Pamiętasz, jak zamieniłem rozpacz w radość, dałem nadzieję, gdy jej nie miałeś i uczyniłem cię całym, gdy byłeś złamany. Możesz ufać, że nadal będę to robił w przyszłości, ponieważ moje zapewnienia są niezachwiane i ponadczasowe. Kiedy niepokój grozi pochłonięciem twojego serca, zastąpię go niezachwianym zaufaniem. W najsłabszych chwilach zawsze możesz oprzeć się na mnie jako na skalę, która cię podtrzymuje. Kiedy życie przybierze zły obrót, będę twoim światłem przewodnim, oferując ukojenie w trudnych chwilach. Miej wiarę w moją wieczną miłość do ciebie i wiedz, że zawsze będę przy tobie, trzymając cię za rękę w każdym wyzwaniu. Niech to przesłanie przyniesie ci pociechę i rozpali w tobie płomień wiary. Miej wiarę, że nigdy cię nie opuszczę, bo jestem zawsze obecny. Zaufaj mojej miłości i przyjmij obfite błogosławieństwa, które na ciebie czekają. Amen.